Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Słuchajcie, jak wiecie lub też nie, Dev e, nominował mnie do Pajacyk Challenge, e, czyli czegoś, e, co ma przypomnieć nam i zmotywować nas do klikania w linki, które mogą e, sprawić, że jakieś dziecko będzie miało coś do jedzenia, czy jakiś pies będzie miał coś do jedzenia, czy ktoś bezdomny. Tak więc jest to naprawdę fajna inicjatywa, słuchajcie, dlatego pamiętajcie, co jest wa- najważniejsze, żeby rzeczywiście klikać w te linki, e, żeby rzeczywiście robić to, co w tym chodzi, bo to, że ja zaraz będę robił te pajacyki, to, że inni je robili i ja zaraz kogoś nominuję, e, tak naprawdę no, jest, jest tylko takim symbolem tego, żeby o tym pamiętać, więc o tym pamiętajcie. Słuchajcie, jeśli chodzi o moje nominacje, to po pierwsze chciałbym nominować Kubiksa. E, on się jeszcze nie pokazał przed kamerą, więc jestem ciekawy, jak to rozwiąże, ale myślę, że na pewno znajdzie fajny sposób, żeby pokazać e, to, o co w tym chodzi swoim widzom. Chciałbym nominować Variusa, który no, nie wrzuca nic ostatnio na kanał, może to go zmotywuje, żeby pokazać mu, e, że jednak są ludzie, którzy go oglądają i, i to może mu da jakiegoś kopa, zatem e, inni też zobaczą. Chciałbym nominować was, żebyście też nie zapominali o tym, bo ta akcja pewnie za niedługo się skończy, e, umrze taką naturalną śmiercią, jak każda inna, żebyście pamiętali po prostu, żeby klikać te linki, może nie codziennie, ale przynajmniej raz w tygodniu, bo to jest realna pomoc. Na co? Teraz ja będę przez dwie minuty robił pajacyki, wy tutaj będziecie widzieli gdzieś te linki, e, które będę klikał, no i, i wy też je klikajcie razem ze mną. Tak więc co? Zaczynamy!
Tak więc to było na tyle. Na razie. Piona.